Siema. Witam was bardzo serdecznie na mym dzisiejszym live'ie. Wiem, że będzie, nie wiem, z dwie osoby, ale trzeba to przeżyć. Dobra, musimy, nie wiem, pójdę sobie od razu na kreatywny, na randomie się rozgrzać. Siema Śnieżyku, dawno ciebie nie było, nie po... Ale unmodów nie daję. Witam 5 osób. Siema Bartek, siema hejka Michał. Siema dodasz do jak nick WP Bart. To ty mnie dodaj, ja wam podam nick mój. To ty mnie dodaj. Bo ja na padzie tego, jak to powiedzieć, bo ja gram na padzie i jestem na PlayStation, a klawiatura mi się zepsuła i nie mam jak pisać. Muszę na padzie, a to ciężko. Zaprosił mnie do znajomych się w Fortnite Extra Marka. Wy mnie dodajcie. Zamknij pizdę, ty jebany pan.
It's gonna be okay.
Nie no, chłop ma po prostu, nie wiem, skina z pierwszego, bo kupił konto. I od razu. O co tu chodzi? Po co ja dołączyłem? Ja będę obserwował od razu, bo to kilosy. A w sumie nie. Wiecie, co się robi? To się tak robi. Podajcie niki. No co to jest w ogóle, Maniek? Zepsuta ta gra.
Zepsute to jest chyba. Oho, ho. Ole lagi coś mam. Wiem, że nie jestem. Tak, gram po live'ach, bez live'a, to nie mam lagów. No na typa nie mogę dobić. No Wolverine, weź te pazury, nie powiem gdzie. Powiedz coś. Mówię, słychać mnie? Coś. To lagi coś mam. Ale fajne BH. Grafika fajna. I lagi mocne. To był twój. A, to był mój. O, lagi masakryczne. Dobra, ja w sumie kończę live, bo takie lagi to już jest bez sensu.